W dzisiejszym odcinku spędzę całą noc z potworami. Te byty nie są przyjazne, a tym bardziej dla mnie. Będą miały za cel prześladowanie, straszenie, a nawet zabijanie mnie. Ale na szczęście nie będę sam. Jeżeli chciałbyś zobaczyć więcej filmów z takim kontentem, to zostaw łapkę i suba oraz napisz, czy boisz się horrorów. A tymczasem zapraszam do oglądania. Cieszysz się, stary?
Boję się.
<laughs> Chodź, chodź. Fajnie będzie, chodź.
Boję się. Co my tu robimy?
O właśnie, nie możemy stąd wychodzić, brama się za niedługo zamknie. To jest w ogóle najlepsze.
Co?
No pa! <laughs> Widzisz?
Eee!
Widzisz? Super. Stary, jesteśmy w nawiedzonej...
Nie, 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 nie.
Ja nie, nie wiem, kto mógł być. Nawiedzona farma. Musimy, stary, przetrwać całą noc. Jesteśmy w domu i w tym domu będą rzeczy, które nam mogą pomóc. Wiesz, jakieś bronie, miecze, zbrojki.
Mhm.
Ale będzie strasznie. Będzie dużo mobów, więc musimy się szykować.
Przepraszam, przepraszam, poczekaj, poczekaj. Ja się giga boję, ja się strasznie boję takich rzeczy.
<laughs> Ty coś słyszysz? Ty masz paranoję?
Nie, ja się, bo, ja się boję w ogóle dźwięków chodzenia, bo ja jestem tak nastawiony, że coś zaraz mi coś wyskoczy.
<laughs> Chodź, chodź. A ja, ja się mega jaram właśnie, ja bardzo lubię takie rzeczy, chodź. Chyba będzie git.
Eee, czekaj, ma coś w słuchawkach!
<laughs> Co to?
Coś się dzieje, jakby gdybym miał coś w słuchawkach.
Okej, posłuchaj, stary, musimy zobaczyć, czy w domu coś jest. Mamy crafting, bo w domkach zawsze będą jakieś itemki, typu, wiesz, um,
Okej, dobra. Crafting. Craftujemy coś do w obronę, okej.
musimy znaleźć w pokojach. Słyszysz mnie w ogóle? Bo my tutaj mamy jeszcze ten dźwięk, że jak oddalamy, to lufer jest cichszy, ja jestem u niego cichszy.
Słyszę.
O! Skrzynka, ale pusta.
To taki dźwięk, wszystko jest głośne.
<laughs> Ale super będzie.
Nie, nie oddalaj się ode mnie.
<laughs> No, pu pusta, no niestety.
Skrzynka! O dobra, pusta. Pusta jak moja, moja głowa. Łóżko.
Okej, ej, stary.
Jezus!
Ty też to słyszałem. Stary, wszystko git? Wszystko git?
Ja się tak tego boję!
<laughs> Chodź, chodź. Pierwsza skrzynka jest niestety pusta.
Jest mi tak ciepło.
<laughs> Spokojnie. Dobra. No nic tutaj nie ma.
Eee, weźmy coś i uciekajmy stąd.
Nic tutaj nie ma. A no właśnie rozglądam się po domku. Może coś tutaj będzie. Oby coś tutaj było.
Ale nie, nie, cofaj się ode mnie, gdzie jesteś?
<laughs> Jestem tutaj. Chodź, chodź, chodź.
Ej, trzymamy się razem, proszę. Ja jestem naprawdę ostatnią osobą, która lubi w takie rzeczy grać.
To, dobra. Ehm, nie śmieję się.
Nie śmiej się ze mnie. Na ile masz głośność Minecrafta?
Ja, ja mam na maksa Minecrafta, a ty?
A, dwadzieścia...
Musimy się rozejrzeć, stary, bo w domku nic nie widziałem.
Dobra. Ty idziesz pierwszy, ja idę ostatni.
O, skrzynka. Ty, diamenty mam!
Ni- Nigdy się nie odwracamy, stary.
Zobacz.
Nigdy się nie odwracamy.
<laughs> Aż tak się boisz? Czekaj. Pajęczynę też wezmę, żeby tutaj ten... Nie no, będzie git, będzie super.
Nie, nie jest super, jest strasznie.
Zbrojkę! Zbrojka. Zbrojka. <laughs> Łap zbrojkę. Będziemy tak sobie chodzić.
Idźmy stąd.
Szybko. Musimy stąd jak najszybciej wyjść. Musi... A ja na górze niczego nie ma?
Musimy przetrwać noc. Musimy przetrwać noc. Jeszcze trochę zostało. Ej, ale nie wychodź, stary. Ja tu nie chcę być sam.
Nie wychodzę.
Mam żelazo i węgiel. Chcesz, chcesz może ten pochodnie mieć?
Okej. Okay. Mo, tak, chcę.
Okej, stary. Łap dla ciebie. O, ty, od razu jasno jest. Dobra.
Ej, tam coś jest. Tam są jakieś bloki.
To...
Nie, to jest cmentarz, ty tam idziesz, ja tu zostaję.
<laughs> Ej, słyszałeś to?
Nie, nie zostaję tutaj sam, idę z tobą. Nie.
Okej, to dobrze.
Nie słyszałem.
Chcesz strzelić? Chcesz zobaczyć, jak to wygląda?
Nie, nie chcę, nie chcę, bo mi każdy nabój jest ważny.
Do, oj, pa, tu mamy mikstury życia i czaszki. Dobra, jest git.
Dobra.
Mięso się też przyda. Coś jeszcze jest? Musimy to splądrować. Musimy zobaczyć, gdzie jest najwięcej rzeczy.
Okej, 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 okej.
Ekipa się postarała zrobić nam content, więc musimy to wykorzystać.
Myślałem, że jesteś zombiakiem, stary.
<laughs> Ej, czekaj, czekaj, czekaj.
Jezus!
Ej, co się dzieje?
Szybko, no idź!
Dobra, chodź do domu, chodź do domu, chodź do domu, chodź do domu.
Szybko!
Szybko, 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 chodź.
Nie, wracam się! Słyszysz te dźwięki cały czas?
Słyszę ciągle. Aj. Gdzie on jest?
Jezus! A!
Czekaj. Ty, nic nie widzę. Jest czysto, jest czysto na razie.
Czemu to jest takie głośne? Niech to się już wyłączy!
Może coś w domu będzie.
Jezus! Szybko, szybko, szybko.
Jest, jest, jest!
Ej, ale to jest głośne!
No, mamy ten, zbroję. To łap, ja to biorę.
A!
<gasps> Ale super!
To nie jest super, to nie jest super.
Ej, a tutaj coś jest? Nie, nie ma. Ty, można wyjść na dwór, patrz. A, tutaj też puste. Kurde, to są skrzynki zmyłki.
Ja się nigdzie nie odwra- nigdy się nie odwracam plecami.
<laughs> Ale jest super. To, że mamy karabiny, to <laughs> będziemy tak panikować. Typ, typowy amerykański horror. Okej, jest czysto. A może ty powiedz, gdzie chcesz iść? Bo ja...
Eee...
Bo ja lubię takie rzeczy, ja uwielbiam się bać.
Ja proponuję, żebyśmy się wkopali w ziemię i zamknęli oczy i...
A, a, nie zgadzam się. Ja nie mogę wyjść. O, o już. Chodź, dawaj, parkour.
No jak ty to zrobiłeś?
No dawaj, chodź!
No serio! O, dobra.
O, o, w końcu, dobra, chodź.
O, to nie było straszne, to beka z was. Ha, ha, ha. Chcieliście nas wystraszyć. Słyszałeś to?
Tak, słyszę to ciągle. Ej, tutaj coś jest.
Ale teraz tego nie słyszę.
Tutaj coś jest. O, kolejny armor, chodź. Masz główkę, a ja mam spodnie. E, co to jest?
Aaaa! Nie wiem.
<laughs> Ty poszedłeś spać. Okej, weź zbrojki i weźmy ten. Okej, nic. Chyba w tym domu już jest wszystko czysto. Już.
Zróbmy tak, że ja ciebie zastrzelę, a ty mnie.
O! Ej, mamy <laughs> jabłka! Wiesz, co jest najgorsze? Że oni się przygotowali, oni testowali tego mod te mody testowali. Nie no stary, no nie jest jabłek, nie marnuj! To nam się przyda. Ja bym jeszcze poszukał na dworze.
Ej, co to było?
Szkło, no głuchy jesteś, idź szybko wychodź.
No wiem, że szkoła, ale gdzie?
Nie, no to jest pułapka, no i zróbmy coś.
Dobra, chodźmy na, na dwór, na dwór szybko, na dwór. Typowe horrory, może coś jeszcze znajdziemy. Chodź, chodź, chodź. Jest git.
Robimy jak nie w typowych horrorach, że się nie rozdzielamy.
A, myślałem, że to jest skrzynka, dobra. Je, jest git, jesteśmy ra... Czekaj, mogę wziąć to? Mogę, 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 dobra. Jest git. To jest coś takiego, to nic nie... Nie znoszę cię. Nie ma. Ej! Jest! Jest stary, jest tam zombie, jest tam zombie. <laughs> Ja się, ja się tak wystra...
Czemu zombie strzela?
A ma broń! Dobra, aż tak strasznie nie było. Ej!
Leci mały zombie, mały zombie, mały zombie.
Ej, stary, mam miotacz płomieni! <laughs> E!
Dobra, miotacz płomieni, dawaj, użyj na nim, na nim, użyj na nim to.
No już, a już go nie ma. Nie ma sensu. Czekaj. Chodźmy.
A, idzie coś!
A! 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 Stary! Hej!
Jak ty tego nie widziałeś?
Nie mam pojęcia!
Mnie zamurowało.
Ale ja autentycznie tego nie widziałem. Raczej tylko itemy muszę poustawiać. Dobra, stary.
A dlaczego nie możesz użyć miotacza płomieni?
Mogę, tylko... Ty to nie jest...
Wow.
Okej, to nie jest miotacz płomieni, to jest po prostu z zapalającą amunicją. Ej, a to jest skrzynka. O! Kolejne, kolejne! Stary, łap spodnie, łap spodnie, a ja buty.
Co to? Ej, pajęczyna nie jest głupia, bo możemy ich taki jakby w to, w tym, tym.
No, trzymać. Ej, to dawaj otoczmy ten dom, co ty na to?
Dobra.
Dobra, czekaj, trut kolczasty musimy kłaść.
A to my nie mieliśmy stąd wyjść, a nie zostawać tutaj na noc?
A no stary, a to jest naturalne bro... Ten, mury! I...
A co jak my będziemy chcieli...
Co? Stary? Wszystko git?
A co... No to słyszałem.
Tak, tak było cicho.
A co jak y, my będziemy próbowali uciec i sami wpadniemy to ten?
Tak cicho było. Czekaj, muszę nam stworzyć miecze, stary, bo szczerze to...
Bo amuni- dwanaście amunicji mam tylko.
No właśnie, nie marnujmy. To, to, to. Łap, stary. Mam nadzieję, że się nie boisz.
Nie, nie, wcale się nie ten. Ej, ktoś otworzył drzwi!
Kto? Kto, kto, kto? Czekaj, zamknę drzwi. Stary! Stary! Stary!
To jest!
Stary!
Z tej perspektywy źle to wygląda.
W tej wersji to źle wygląda, ale ogólnie śmiesznie. Stary! Stary, to jest mod na ten, na abstrakt, na takich rzeczy. Teraz mamy tabliczkę Get Out.
O lol!
<laughs> No. Ej, ale na razie jest git. Może tutaj coś jeszcze będzie. Czekaj, chodźmy tutaj po polu dyniowym. Co to, co to, co, co, co to było? Gdzie?
Nie słyszałeś?
Słyszałem, ale gdzie to było?
Nie wiem, tu był jakiś dźwięk po prostu.
Dobra. Klik me. Ej, stary, klikać?
Kliknij.
O nie, o nie, o nie, dźwięki jakiś ten serce mi bije.
<laughs> Ej, ale ja serio się cykam, ale chodzi o to, że... Że te...
A! Tam coś jest, tam coś jest!
Gdzie?
Tam coś...
A, uciekaj!
No, no,
Zabij go, zabij go, zabij go, zabij go, uciekaj, uciekaj! Do domu, do domu, do domu, do domu, do domu, do domu!
ty go zabij! Ty go zabij, ty go zabij! Goni, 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 goni!
Idzie, idzie!
Ty, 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 ty.
Nie, nie ma drzwi! Dookoła, do...
To go... Strzelaj, strzelaj, strzelaj!
Ja się tak dobrze bawię.
Idźmy już stąd.
Musimy przetrwać! Ale nam coś zablokował. Pomóż mi, pomóż mi to zniszczyć. Pomóż mi to zniszczyć. Uwielbiam takie klimaty. Ale pajęczyna uchroniła. Czemu nie możesz tego zniszczyć? O, teraz. Ty, ty nie mogę tego zniszczyć. Nie mogę tego... Okej, chodźmy dookoła.
To się stoi!
Co?
Tutaj w środku!
Co? Co? <laughs> Sorry. Sorry. <laughs> Jest okropnie. Mamy może jakiś zegar, bo nie wiem, ile nam jeszcze zostało. Księżyc jest nadal chyba na tej podstawie.
Na zewnątrz coś stoi, na zewnątrz coś stoi, chodź tutaj szybko!
Stary jest on, jest... Stary, czekaj, czekaj, zamknę drzwi, zamknę drzwi.
Nie, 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 czekaj, czekaj, trzeba go zastrzelić.
Ona zwi... Czemu ty rozbijasz? Nie!
Dostał.
Ty, ale żyje.
Ja mam amunicję, mam tylko cztery. Ważne, żeby mieć jeden na samym końcu.
No jest, ja bym podszedł do niego, ale nie, tak się nie robi.
Dobra, idziemy do niego, bo ja tu, tu, tu będą, będą nas straszyć jak nie wiem co.
Co on robi? Jest, ja, ja nigdy nie grałem w tych modach, jestem...
A, patrz w prawo, patrz w prawo.
Yy, ty... Co to jest? Okej, ja nie wiem, czy iść. Okej, a ten? Ty pa, pa na niego. Ten? Strzelił. To on nic nie robi.
On wbiegnie w ciebie. Wbiegnie w ciebie na sto procent.
O fuck. O fuck, co ja zrobiłem? I mam czarny ekran.
Co, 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 co?
A ten? Nie, ten nic.
O, drugi się zespełnił. A!
Okej.
Jabłko!
Nie, nie mam ten, nie mam ten, nie mam ten. A ja jabłko też wezmę. Tylko mam to do jedzenia.
Palmy to miejsce.
Jeszcze trochę wytrzymaj. Musimy tylko przeżyć noc. Pamiętaj, nasza... Zombie są! Ty, on łapie, on chyba zdobył amunicję i to jest więcej tych ludzi.
Dobra.
Czekaj, chodź może gdzieś i... Czekaj, chodź to zniszczymy.
A!
Też to miałeś?
Jezus, tak.
Też to miałeś?
Jezus, zeszczam się na, na... Pierwszy raz w życiu zeszczam się grając w grę.
Ej, a ty serio się boisz? Tak szczerze.
No tak, Jezus.
Ja,
Ja nie lubię horrorów.
ja uwielbiam, ale nawet...
Martyna kocha horrory, ale ja nienawidzę horrorów i się tak boję, panicznie się boję.
Ej! A! Okej, blokujemy, blokujemy.
O Boże, niech to się skończy już, która jest godzina?
Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Widzisz? Dlatego mówiłem, żebyśmy byli w domku. To jest właśnie mój główny powód.
No, te modyfikacje są fajne. Czekaj, możemy go... Ty, mogę go chyba usunąć, czy nie?
O.
Yy, mięso z niego wytropiło.
To się nazywa świniobicie, villagerobicie.
No. Ty, a ten dom chyba możemy nawet
No nie no, bawią się nami te potwory.
zepsuć.
Do góry, do góry, do...
Stary! A, a, blokuj, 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 blokuj!
A! Blokuj! Do góry, do góry, do góry! Do góry!
Stary, nigdy więcej, nigdy więcej! Ja już umarłem dwa razy, ja nie chcę.
Uciekajmy stąd, idźmy.
Ile ty razy umarłeś?
E, chyba ani razu. Zróbmy tak, że przeskoczmy. O nie, nie, nie zaskoczymy.
Nie, nie, to nie ma sensu, ale chodźmy na dach, może coś na dachu zobaczymy, co jest. Ej, na razie jest pusto, ale...
Ty broń mi w ręce, a nie tak chodzisz ten.
Wybacz, jestem po prostu wychillowany ziomek, ale... Ty, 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 wydawało mi się, czy mi się coś ruszało, albo już, nie wiem, dostaję schizy przez tego Minecrafta.
Ja, mi się wydawało, że krew się rusza.
<laughs> Nie, przez to br- broń mam animację. Dobra, stary, zostajemy na dachu, czy co robimy? Bo ja nie mam pojęcia, co tutaj robić. Tutaj... To było? Nie, chyba tego nie było. Nie mam pojęcia.
Gdzie jesteś? Nie wiem, o tu Jezus, zawał.
Tutaj, tutaj, gdzie ty jesteś? <laughs> Nie opuszczaj się. Jest git.
Eee, te villager... Nie, trzeba je rozwalić, trzeba je rozwalić. Ja się nie mogę na to patrzeć.
No zgiza jest. I mamy flesza dużo. Tego też mamy dużo. Yy.
A!
Co? Co? Co?
Co to było?
Nie słyszałem nic, <laughs> nie, nic nie słyszałem. Nic nie widzę.
No dźwięk takiego mięsa.
A, bo rozwaliłem tego. Akurat tego się nie martw, ale... Nikogo nie ma na razie. Skrzynka jest ta pusta.
Eee.
Mogę celować, ale nic nie widzę. Nie. E! Ty <laughs> jesteś głupi!
No ała, czemu ja? A to nie ja byłem!
Czemu ty we czemu, czemu to chciałeś zrobić? Czekaj, chyba nikogo...
Ale to nie ja cię uderzyłem.
To, to.
Eee.
Dobra, jednak nie, jednak nie, nie, jednak nie, nie, jednak nie. Gdzie to było? Czekaj, chodźmy tutaj szybko, chodźmy szybko. Wiesz co jest najgorsze? Nie wiem, jaka jest godzina. Już księżyc prawie zachował. Co to było? Co to było? Gdzie to jest?
Ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Czekaj, tutaj, nie, nie. Jest! Jest pod nami! Jest pod nami! A!
Co?
Ja! Wracaj do domu! Wracaj do domu!
Gdzie?
Wracaj do domu! Szybko wracaj do domu! A! Nie, wracaj do domu!
A! Do, do, na dół, na dół, na dół!
Okej, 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 chyba już jest git.
Rozwalaj, rozwalaj! Znikło, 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 nie ma tego.
Okej. Dobra, jest okropnie, jest okropnie. Już nic nie ma na razie. Tylko pajęczynę. Dobra, ja wezmę, bo mi się już tutaj skończyło. O nie.
Eee.
Okej, czekaj, jaka jest godzina? Ja jestem ciekawy, czy coś jest. O, rzecz. Stary. Stary, <laughs> tego nie było, chodź do góry. Ty też to masz? Ja dostałem jakiś efekt.
Ale mamy stąd uciekać!
Stary, też chcę stąd uciec, ale nie możemy tak po prostu uciec. Musimy tutaj po prostu się <laughs> przetrwać. Chciałbym uciec, ale nie wiem jak. Ty, robi się widno! Robi się widno już!
Tak?
Tak!
To okej, ale na razie już niczego nie ma.
Jest, tak.
Tak!
Widmo.
Robi się widmo! Stary! Czyli zaraz się tam ta brama ot- otworzy. Zaraz się tam ta brama powinna otworzyć, to...
I biegniemy.
Idziemy do niej? Dobra, ale czekaj, może jeszcze nie. Bo jak ona znajdzie znowu...
Zjedz sobie jabłko, zjedz sobie jabłko. O!
Okej, jem, jem.
To jest ostatnia chwila, żeby na...
Jem tyle tych jabłek, że na...
on nas na pewno zaatakuje, bo jak jest światło...
Złej, stary! Słyszysz to? Aaaa! Co tam jest? Stary! Stary! Nie mogę strzelać!
Ja też nie mogę.
Okej, dostał. <laughs> Wiesz co, może chodźmy stąd. Nie mogę mu nic zrobić!
Biegniemy, dawaj po lewej, po... W lewo, w lewo, w lewo, dawaj, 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 dawaj.
Dobra, dobra, szybko.
Uciekajcie do portu. Gdzie jest port?
Po drugiej stronie! Ej, nie od... Ty, to się nie otwiera, to się nie otwiera, to chyba musimy zawrócić. Ej, ale to jest schiza.
Go, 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 go.
Dobra. Czyli, czyli ten jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Ej, stary, jest ich coraz... Aaa!
O!
Uciekaj, uciekaj! Znowu on! Znowu on! Szybko! Ej, jest! Jest, patrz! O!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Skok! Skok! Okej, uciekamy!
Do lasu!
Uciekamy stąd, ale to jest straszne!
Idziemy.
Idziemy. Dobra, uciekliśmy z tego miejsca, udało się, stary!
Go.
Udało się nam!
E, nigdy tutaj nie wracam.
Aaaa!